Cześć! Co słychać? Dziś opowiem Wam o trzech często mylonych czasownikach i jeden, pierwszy z tych czasowników to właśnie czasownik słychać. Ten czasownik poznajecie na początku kursu języka polskiego, na pierwszej, na drugiej lekcji. Używacie tego czasownika codziennie, spotykając ludzi, których znacie. Pytacie, co słychać, jak się masz, co u ciebie. No i oczywiście na to pytanie, co słychać, możecie odpowiedzieć, wszystko w porządku, dziękuję, a u ciebie, a u pani, a u pana. Więc to jest pierwsze znaczenie tego czasownika słychać. To, co charakterystyczne, to, tego, to to, że tego czasownika nie odmieniamy. Nie mówię, że ja to robię, że ty to robisz. Używamy tego czasownika właśnie w tej formie podstawowej, w formie bez okolicznika, czyli po prostu słychać. Więc jeszcze raz, co słychać? Wszystko w porządku, dziękuję, a u ciebie? Druga sytuacja, w której używamy tego czasownika, dotyczy tego, gdy mówimy, jakie dźwięki są wokół nas. Na przykład teraz nic nie słychać. Albo z mojego mieszkania trochę słychać samochody i autobusy, które przejeżdżają pod moim blokiem. Albo włącz trochę głośniej telewizor, bo słabo słychać. Czyli chodzi o dźwięki, które są wokół nas. Chodzi o to, jakie dźwięki dochodzą do moich uszu, ale to co ważne, tego czasownika nie odmieniam. Czyli nie mówię, że ja to robię. Mówię po prostu, że coś słychać, coś słychać dobrze, coś słychać źle. Yy, czyli jakiś dźwięk jest blisko mnie, dochodzi do, jest wokół mnie, dochodzi do moich uszu. Więc yy, jeszcze raz, ten czasownik słychać jest trochę nietypowy, nie odmieniamy go. Używamy go w pierwszej sytuacji, gdy witamy się z ludźmi, co słychać, a w drugiej sytuacji, gdy mówimy, jakie dźwięki są wokół nas, czyli na przykład yy, z mojego mieszkania słychać samochody, albo z tamtego pokoju yy, nie słychać samochodów. Więc to jest ten pierwszy czasownik. Drugi czasownik to czasownik słyszeć. I tu zwróćcie uwagę na to, że zmienia nam się głoska i tutaj w ortografii zmienia nam się litera, więc słyszeć. I przede wszystkim mm, trzeba powiedzieć, że ten czasownik odmieniamy. Tak jak poprzedniego czasownika nie odmienialiśmy, tak ten czasownik odmieniamy, czyli mogę powiedzieć, że ja słyszę samochody, a ty słyszysz dobrze to, co ja mówię? Czyli znaczenie jest praktycznie to samo. Dźwięki, które dochodzą do mojego uszu, dźwięki, które są wokół mnie, ale mówię, kto te dźwięki słyszy. Na przykład, słyszeliście pukanie?
Słyszałam jakieś pukanie. Więc ja słyszę, ty słyszysz, coś słyszeliśmy, czyli jakiś dźwięk doszedł do naszych uszu. To jest pierwsze znaczenie, czyli takie bardzo, bardzo fizyczne, coś słyszymy. A drugie znaczenie, przede wszystkim w czasie przeszłym, słyszałaś, że Ewa wyszła za mąż? Słyszeliście, że Kasia dostała nową pracę? Słyszałam, że jedziecie jutro do Krakowa, to prawda? Więc gdy mówimy o informacjach, które mamy, niesprawdzonych jeszcze w stu procentach, ktoś nam coś powiedział, gdzieś coś przeczytałam, gdzieś coś usłyszałam i wtedy mogę powiedzieć słyszałam, że. Czyli dowiedziałam się, że i czy to jest prawda. Słyszałam, że y, jutro wyjeżdżasz. Słyszałam, że y, ona wyszła za mąż. Słyszałam, że on się ożenił. Czyli doszła do mnie ta informacja od kogoś, ale nie jest to informacja z pierwszej ręki, jeszcze tak w stu procentach niepotwierdzona. Więc słyszałam, że. Dobrze, to był drugi czasownik, słyszeć. I trzeci czasownik, też bardzo podobny, też bardzo mylony, bo tutaj z kolei mamy u, słuchać. Ale ten czasownik sprawia najmniej problemów. Yy, używamy go, gdy mówimy, że słuchamy muzyki, słuchamy koncertu, słuchamy jakiejś audycji w radiu, słuchamy podcastu po polsku. A więc yy, robimy coś dla przyjemności, robimy coś długo, robimy coś ze skupieniem i ze zrozumieniem. Więc jeżeli ja słyszę muzykę, to znaczy, że ona dochodzi do moich uszu. Słyszę jakąś muzykę, ciekawe co to, co to jest, ale jeżeli ja słucham muzyki, to ja specjalnie ją sobie włączam, siadam, słucham, relaksuję się. Więc y, tego czasownika użyjemy w takich sytuacjach. Podsumowując, te trzy mylone często czasowniki. Pierwszy to słuchać. Y, przepraszam, to był ten ostatni. Y, pierwszy to był czasownik słychać i używamy go w dwóch sytuacjach. Co słychać? Wszystko w porządku. Albo nic nie słychać. Słychać samochody zza okna. Yy, czy dobrze mnie słychać? Czyli gdy mówimy, jakie dźwięki są wokół nas, jakie dźwięki dochodzą do naszych uszu. Drugi czasownik, słyszeć, też informuje nas o tych dźwiękach, które do nas dochodzą, ale ten czasownik odmieniamy. Czyli ja słyszę dobrze, albo słyszę źle, albo słyszę teraz y, ludzi przechodzących ulicą. Y, druga sytuacja, kiedy używamy tego czasownika, kiedy mówimy o tym, czego się dowiedzieliśmy. Więc y, słyszałam, że wyjeżdżasz, słyszałam, że zapisałeś się na kurs polskiego, y, słyszałam, że zdałaś certyfikat z języka polskiego. Więc to jest ten czasownik.
I ostatni, w sumie najłatwiejszy, gdy słuchamy czegoś dla przyjemności, dla relaksu, żeby się nauczyć, z zainteresowaniem, ze zrozumieniem, więc słuchamy muzyki, słuchamy koncertu, słuchamy radia, słuchamy jakiegoś nowego przeboju muzycznego, yy, słuchamy podcastu z języka polskiego. Yy, to wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie, że żeby dobrze, żeby lepiej mówić po polsku, musicie dużo, naprawdę dużo słuchać. To wszystko. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnej lekcji.